Wczoraj w Gostyniu miały miejsce oficjalne obchody, kiedy uczczono synów ziemi gostyńskiej, którzy zginęli dwudziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Dzisiaj kolejna inicjatywa upamiętniająca tych, którzy zginęli.
Wczoraj rynek, no niezwykle symboliczna uroczystość, również z oprawą wojskową, z gościem wyjątkowo ważnym, burmistrzem Drezna. Dzisiaj kończymy te nasze gostyńskie obchody, ale w sposób wyjątkowy. Jeden z mieszkańców, Marcin Maciejewski, zaproponował no już kilka miesięcy temu takie rozwiązanie, aby stworzyć w pobliżu Gostynia, przy tej konkretnie przy tej ścieżce, taką aleję pamięci. trzydzieści symbolicznych dębów, które przez lata, dziesiątki lat, a może i jeszcze dłużej, będą tutaj rosły i na stałe wpiszą się w krajobraz. Każde drzewo symbolizuje jednego naszego gostyńskiego bohatera. No i wspólnie z dzieciakami z Gostyńskiej Jedynki, z dzieciakami z Kunowa, z przedstawicielami rodzin i z gośćmi z Niemiec. No dzisiaj te dęby posadziliśmy.
Pan jest pomysłodawcą Alei Dębowej przy ścieżce do Kunowa. Skąd, skąd w ogóle ten pomysł się pojawił?
No nie ukrywajmy, pomysł już ujawniłem go około roku temu, a troszkę już wcześniej miałem taki pomysł, kiedy słowo pomnik źle się niestety niektórym kojarzyło, natomiast taki chciałem coś innego i żeby jakaś pamięć pozostała po, po tych ludziach, bo, bo są tego warci. No i pomyślałem, że taki po prostu pomnik, pomnik ekologiczny, taki pomnik aleja drzew, żeby powstała. No i
Będzie pan o nie dbał, pielęgnował?
będę przede wszystkim dbał o pamięć, czyli będę na pewno tu ze swoimi dzieciakami w najbliższym pogodny, pogodny weekend na pewno przyjadę, wytłumaczę im, ponieważ też y, edukacja jest, jest, jest ważna wśród młodzieży na ten temat. Będę im tłumaczył, dlaczego trzydzieści, co, co się wydarzyło, żeby mieli, żeby mieli też y, jakiś, jakiś pogląd i żeby wiedzieli, że takie tragedie miały miejsce nawet w naszym mieście. I też moje jest takie marzenie, żeby inni również tu przyjeżdżali, żeby przy tej tabliczce się zatrzymywali, żeby mogli chociaż chwilę dzieciom, chociaż nawet po, później jak te drzewa się pięknie rozrosną za kilka, kilkadziesiąt lat, żeby nawet pod tymi drzewami przesiadywali i mogli opowiadać też niestety tą przykrą historię Gostynia.